Dzień dobry, szanowni państwo, szanowni panowie, witamy w kolejnym odcinku Porozmawiajmy, Porozmawiajmy o. Z nami gość specjalny, pan doktor Tomasz Bury i specjalizacja, która jest dzisiaj bardzo ważna dla Oświęcimia, czyli pan doktor jest pracownikiem, wykładowcą Politechniki Śląskiej i kierownikiem Pracowni Techniki Jądrowej. Czy dobrze, panie doktorze?
Tak jest. Dzień dobry panom, dzień dobry państwu. Zgadza się wszystko.
Dzień dobry, witamy pana doktora. Cześć Paweł.
I stała obecność, mam zaszczyt rozmawiać z dwoma doktorami dzisiaj, bo pan Jakub Przewoźnik jest również doktorem, chociaż politologii, ale polityka w tej inwestycji również jest ważna, o której dzisiaj będziemy rozmawiali.
To witamy jeszcze raz serdecznie.
Dzień dobry.
Panie doktorze, co ma powstać w Oświęcimiu? Bo przed wejściem na antenę rozmawialiśmy o tym, że pra-, no, taka poprawna nazwa tego zakładu to jest elektrownia jądrowa, nie atomowa. Dlaczego?
Ponieważ podstawą działania takiego obiektu będzie reakcja rozszczepienia jąder atomowych zachodząca no jakby w strukturze subatomowej. Na poziomie atomowym zachodzą reakcje chemiczne i z tego punktu widzenia można by było dowolną elektrownię, w której spalany jest węgiel czy inne paliwo kopalne, nazwać elektrownią atomową. Także tutaj reaktor jądrowy, elektrownia jądrowa zdecydowanie.
Na czym polega innowacyjność tego przedsięwzięcia? Bo czytamy o, o tym, że będzie to elektrownia kompaktowa, elektrownia modułowa. Na czym technicznie to polega? Jak to ma wyglądać?
Przede wszystkim będzie to elektrownia dużo mniejsza niż typowa elektrownia jądrowa funkcjonująca dzisiaj. Przyjęto, że jeżeli moc elektryczna takiego bloku energetycznego mieści się w zakresie od kilkunastu do powiedzmy tych trzystu megawatów, a tak tutaj właśnie ma być, to jest to elektrownia z reaktorem określanym jako mały modułowy reaktor jądrowy S M R. Tutaj modułowość akurat polega na tym, że poszczególne części tego reaktora i całej elektrowni mogą być wytwarzane w kontrolowanych warunkach zakładu produkcyjnego, nie jak to jest w przypadku wielkich elektrowni jądrowych, czy też szczególnie starszych. Wiele z tych części było montowane na placu budowy. Więc tutaj no, wiadomo, że w hali produkcyjnej mamy lepsze możliwości kontroli tego procesu, więc jakość też jest dużo wyższa. Natomiast innowacyjność tego rozwiązania w stosunku do wcześniejszych tutaj elektrowni jądrowych czy reaktorów jądrowych polega na po pierwsze zastosowaniu naturalnego chłodzenia, w sensie naturalnego obiegu wody chłodzącej. Nie ma tam pomp, które normalnie wymuszają obieg w elektrowniach, nawet z tego samego typu reaktorem, ale dużych. Więc to jest bardzo duży plus z uwagi na to, że w przypadku, nie wiem, utraty mhm. zasilania Ta, powiedzmy, cyrkulacja chłodziwa będzie, będzie zachowana, co pozwala według producenta, według ocen, które dokonano na etapie projektowania takiej elektrowni, przez siedem dni bez w zasadzie ingerencji mhm. operatora spokojnie czekać na rozwój tutaj wypadku i przywrócenie zasilania na przykład.
Ratunek na... Czyli taka technologia jest, ma być jeszcze bardziej bezpieczna niż te standardowe procedury atomowo-jądrowe.
Tak, to jest określane jako, znaczy reaktor B W R X trzysta, który tutaj został wskazany jako, powiedzmy, to rozwiązanie technologiczne wybrane dla elektrowni w Oświęcimiu, czy Krakowie, czy tutaj w tych miejscach przedwczoraj ogłoszonych. Jest reaktorem B W R, czyli wodnym wrzącym dziesiątej generacji. Natomiast formalnie, biorąc pod uwagę generację energetycznych reaktorów jądrowych, to jest coś pomiędzy trzecią czy trzy plus, a czwartą generacją reaktorów energetycznych.
Inwestorem, inwestorem pod Oświęcimiem, bo mówimy o stawach monowskich, to jest gmina Oświęcim. Oświę- inwestorem jest Orlen, inwestorem jest oświęcimski Synthos. Proszę mi powiedzieć, no dlaczego akurat reaktor, elektrownia w tym miejscu, skąd wynika potrzeba?
Taką potrzebę już kilka lat temu zgłaszał Synthos jako firma, która do swoich celów produkcyjnych zużywa duże ilości elektryczności i ciepła, a taka elektrownia czy taka jednostka energetyczna jest w stanie zapewnić i jedno, i drugie, to znaczy i energię elektryczną w odpowiedniej ilości, i również parę o temperaturze między sto a dwieście stopni Celsjusza, która no, może zaspokoić technologiczne potrzeby tego zakładu, więc ta lokalizacja też nie jest przypadkowa, no, ponieważ jest to tak naprawdę na obrzeżach Synthosu.
Czy z wiedzy pana doktora, pana profesora wynika, że ta ilość energii będzie wystarczająca, żeby zasilić nie tylko zakład, ale może i miasto?
Nie ma takiej wiedzy szczegółowej, ale podejrzewam, że jest możliwość niejako odprowadzenia nadwyżek tej energii do sieci energetycznej, elektrycznej, czy też do sieci ciepłowniczej miasta Oświęcim.
Co oznacza tak na chłopski rozum tego rodzaju inwestycja, bo zakładam, że chodzi o miliardy dolarów, że chodzi o no, technologie, które z naszej perspektywy są kosmiczne. Czy, czy to oznacza również rozwój, czy jeżeli powstaje elektrownia jądrowa, elektrownia atomowa, czy w danym jądrowa,
Jądrowa.
Jądrowa.
no trudno, czy w danym, na danym terenie rozwija się jakieś inne dziedziny przemysłu, gospodarki, rynek?
Oczywiście sama budowa to jest taka multispecjalizacyjna, powiedzmy, sprawa. Tutaj potrzebujemy inżynierów nie tylko energetyków jądrowych, czy powiedzmy specjalistów od reaktorów jądrowych, ale też od spraw typowo budowlanych, prawda? Czyli tutaj zbrojenie, no, beton, Elektryków, no w końcu tam są kilometry, jeżeli nie dziesiątki kilometrów przewodów elektrycznych, sygnałowych, czy, czy tutaj przesyłających energię elektryczną. Także to, to jest zapotrzebowanie na różnego rodzaju specjalistów od automatyki, więc tutaj nie tylko energetyk jądrowy znajdzie zatrudnienie, natomiast trzeba pamiętać, że mówimy o wysoko wykwalifikowanej kadrze, więc firmy, które w Polsce dysponują przede wszystkim taką kadrą i mają też, nazwijmy to, dopuszczenie czy certyfikat, akredytację dostawcy technologii na współpracę z nim w ramach budowy tego typu obiektów, nie są bardzo liczne i zapewne no, powstanie konieczność sprowadzenia tutaj tych ludzi. Okres budowy tego reaktora, o którym tutaj mówimy, ma się mieścić między dwadzieścia cztery a trzydzieści sześć miesięcy, dwa trzy lata.
Czyli bardzo szybko.
Bardzo szybko.
Bardzo szybko, jest to no, przynajmniej dwa razy krócej niż budowa typowej dużej elektrowni jądrowej. Oczywiście my zakładamy, że jeżeli to będzie pierwszy tego typu reaktor, chociaż pierwszy ma powstawać w Kanadzie, to pewnie będziemy bliżej tych trzech lat niż, niż dwóch lat, ale i tak to jest dość szybko. Niemniej na ten czas no być może, że część tych ludzi zechce się tutaj przeprowadzić razem z rodzinami. Ja no, mam doświadczenia tutaj z pobytu we Francji, gdzie faktycznie budowano całe miasteczka, ale to są rodziny, więc mamy dzieci, które potrzebują uczęszczać do przedszkoli, szkół, to są ośrodki zdrowia, to jest no, rozwój w zasadzie każdej no, takiej dziedziny gospodarki, która jest związana z przebywaniem dużej liczby osób w jakimś tam miejscu. Więc to jest szansa nie tylko dla takiego typowo ciężkiego, nazwijmy to, przemysłu, mhm. ale też usługi i gospodarka tutaj.
Pozwól, Paweł, że ja zapytam pana doktora, bo trudno, muszę to powiedzieć jako samorządowiec, czy doktor politologii, tak jak to Paweł powiedziałeś. Mieszkańcy tutaj, panie doktorze, pytają mnie o bezpieczeństwo, bo wyczytaliśmy z informacji medialnych, że takie reaktory mają powstać w Stawach Monowskich, w Krakowie i w Dąbrowie Górniczej, czyli stosunkowo blisko Oświęci-, Oświęcimia, ziemi oświęcimskiej.
W tej naszej okolicy, tak.
Czy, czy tego typu inwestycja będzie tutaj bezpieczna na ziemi oświęcimskiej?
Generalnie jest to innowacyjne rozwiązanie. Przede wszystkim elektrownia zmieści się na obszarze wielkości boiska piłkarskiego. Niecały hektar jest potrzebny. Tutaj producent mówi o ośmiu i pół tysiącu metrów kwadratowych, czyli niecały hektar na elektrownię.
Mhm.
Obszar ogrodzony to dwa i pół hektara. Obszar, w którym planowane są jakieś procedury związane z bezpieczeństwem, to jest promień jednego kilometra wokół takiej elektrowni, co jest no, dużo mniej niż w przypadku dużych elektrowni jądrowych.
Elektrownia będzie miała reaktor, który tak naprawdę będzie umieszczony pod ziemią, pod zbiornikiem wypełnionym wodą, więc prawdopodobieństwo tutaj jakiejś ciężkiej awarii, która związana by była z uwolnieniem promieniotwórczości do otoczenia, jest wyjątkowo niskie, bo określa się na dziesięć do minus ósmej.
Mhm.
Natomiast no, oczywiście nie można wykluczyć takiego tak. przypadku, no i dlatego właśnie planowane są wszelkie te procedury postępowania na wypadek takiej ciężkiej awarii. Natomiast uważam, że faktycznie ten reaktor pod tym względem, z uwagi na zastosowanie między innymi tych naturalnych mechanizmów przepływu czy wymuszenia przepływu chłodziwa, jest wyjątkowo bezpieczny i no, tutaj w porównaniu z innymi technologiami nawet dużych elektrowni jądrowych z reaktorami tej klasy, no jest, można powiedzieć, liderem, aczkolwiek no tutaj też musimy wziąć pod uwagę tą różnicę wielkości.
A czy mamy wystarczający dostęp, no zakładam, do wody, która zdaje się będzie potrzebna do chłodzenia i co na przykład ze szkodami czy tąpnięciami górniczymi, które no, są jakąś rzeczywistością w naszym regionie?
Tak, no ja zakładam, że zanim zostanie tutaj podjęta faktycznie decyzja o budowie i wbicie pierwszej łopaty, muszą nastąpić badania środowiskowe, więc może się okazać tak, że no, inwestor wskazał tą lokalizację jako potencjalnie do wykorzystania, ale badania środowiskowe wskażą, że nie będzie to do końca możliwe i tu faktycznie ze strony tych szkód górniczych czy działalności górniczej w rejonie, no można by się było spodziewać jakichś problemów.
To byłoby takie główne zagrożenie dla inwestycji.
Tak. Tak, natomiast oczywiście my tutaj wiemy, że reaktory jądrowe współczesne, nawet zlokalizowane, dajmy na to w Japonii, czyli w, w, tutaj przy pierścieniu no, o dużej aktywności sejsmicznej na Ziemi, w Fukushimie w czasie tej katastrofy no, zadziałały właściwie, zostały wyłączone w wyniku tutaj przyspieszenia poziomego, które przekroczyło dopuszczalne wartości, więc wiemy, że te systemy, które wyłączają reaktory, są sprawne.
Mhm.
Problem tam pojawił się z uwagi na to, że utracono całkowicie zdolność zasilania energią elektryczną kluczowych dla bezpieczeństwa systemów. Tutaj, tak jak powiedziałem, przez siedem dni bez zasilania nic nie powinno się stać, a siedem dni to jest bardzo długi okres czasu, więc nawet gdyby doszło do takiego tutaj zdarzenia, no, o rozmiarze, bym powiedział, katastrofy, która spowoduje uszkodzenie infrastruktury energetycznej, to jest czas, żeby no, powiedzmy dowieść choćby generatory dieslowskie, chociaż one tak czy siak są wkomponowane w ten, ten układ.
Panie doktorze, a Paweł tutaj wspominał jeszcze Coś na temat właśnie dostępu do, do wody takiej bieżącej, do, jako elementu chłodzenia. No nie jesteśmy specjalistami, dlatego dopytujemy o to, czy, czy nie wiem, dostęp do Wisły i ewentualne jej, nie wiem, jakieś podgrzewanie ciepłą wodą, no mówię to kompletnie jako laik, może spowodować jakieś zagrożenie, czy, czy w przypadku tej technologii nie wchodzi to w rachubę?
Oczywiście każda, każda elektrownia cieplna, czy to jądrowa, czy węglowa, wyrzuca czy zrzuca do otoczenia dość dużo ciepła. Zakładam, ponieważ tutaj nie ma takiego dużego naturalnego zbiornika wody w rejonie Stawów Monowskich, że zostanie wykorzystana chłodnia kominowa bądź chłodnie kominowe. Więc tu ta ilość ciepła, o której mówimy, no dość spora, będzie wyrzucona w powietrze.
Mhm.
Jeżeli, tak jak pan wspomina, zdecydowano by się na budowę jakiegoś kanału, który doprowadziłby wodę z Wisły do chłodzenia tego układu, to oczywiście woda, która jest odprowadzana potem, jest podgrzana i na pewno trzeba było zrobić badania środowiskowe, które stwierdzą, czy właśnie to podniesienie temperatury wody w rzece spowoduje jakiś wpływ na ekosystem.
Mhm.
Tak się, panie doktorze, zastanawiam, pewnie nie tylko ja, czy dlaczego inwestujemy, czy staramy się pójść w stronę energetyki jądrowej, a czy na przykład fotowoltaika, bo zakładam, że czasy węgla no póki co się kończą, że gaz, ropa, wiemy skąd te surowce pochodzą i trudno po nie sięgać. A czy energia słońca by nam nie wystarczyła?
Teoretycznie tak. Gdybyśmy mogli przez godzinę zbierać całe promieniowanie słoneczne, które dociera do Ziemi, wystarczyłoby na pokrycie rocznych potrzeb energetycznych całego świata.
Mhm.
No, problem jest oczywiście taki, że nie mamy takich możliwości ani takich magazynów, które byłyby w stanie pomieścić tą ilość energii. Niemniej problem zasadniczy w odniesieniu do tego stanu techniki, który mamy teraz, wynika właśnie tutaj z niemożności magazynowania dużych ilości energii, w szczególności elektrycznej.
Mhm.
Druga kwestia to oczywiście pewna losowość. No, w tej chwili tutaj za oknami widzimy piękne słońce, więc wszystkie fotowoltaiczne instalacje w okolicy pewnie pracują tutaj bardzo ładnie. Natomiast no, to w ciągu minuty czy minut może się zmienić. Podobnie jest z wiatrem. Więc jeżeli budujemy infrastrukturę opartą o odnawialne źródła energii, które charakteryzują się właśnie taką losową, powiedzmy tutaj, no, losowością działania, to niestety musimy też zainwestować w źródło, które będziemy mogli na przycisk, jak to się mówi, uruchomić. Oczywiście najlepsze teraz, czy powiedzmy najprostsze byłoby wykorzystanie gazu, ale wiemy, co się stało w ostatnim czasie.
Tak.
Gaz raz, że jest gorzej dostępny, dwa, stał się nagle, no powiedzmy, paliwem luksusowym, podobnie z węglem. Więc tutaj no, jest ten problem związany z tym, że praktycznie tą moc, którą zainstalujemy w źródłach odnawialnych, musimy też niejako zarezerwować w źródłach no nazwijmy to starego typu, które no, możemy w pełni kontrolować. Więc to jest jedna z przyczyn, dla których warto się zwrócić do energetyki jądrowej. Kwestia kolejna to jest oczywiście rozwój technologiczny, rozwój gospodarczy i naukowy, bo no, elektrownia oczywiście będzie obsługiwana przez określoną liczbę pracowników. Tutaj producent podaje, że to będzie siedemdziesiąt pięć osób na zmianę, jak dobrze kojarzę, ale to oczywiście w czasie już normalnej pracy takiej elektrowni. W czasie budowy no, ta liczba pewnie będzie sięgała nawet kilka tysięcy czy kilku tysięcy mhm. osób. Więc tutaj no, są te dwa czynniki, które przemawiają za zwróceniem się w kierunku energetyki jądrowej. Jest jeszcze trzeci bardzo ważny, mianowicie no, wszelkie regulacje prawne w zakresie emisyjności obiektów typu energetyka zawodowa, które wprowadzają, nazwijmy to kary pieniężne czy kary finansowe za to, że emitujemy dwutlenek węgla czy inne substancje szkodliwe. Energetyka jądrowa czy elektrownia jądrowa w czasie pracy nie emituje takich substancji, więc jest uważana jako źródło zeroemisyjne. Zresztą w nowej taksonomii Unii Europejskiej zostało to wprost zapisane, więc też jakby Unia Europejska tutaj niejako, może nie bezpośrednio, ale no zezwoliła na rozwój tego typu technologii.
Argumenty techniczne pana doktora mnie przekonują, ale spytam o argumenty takie właśnie, no może polityczne czy gospodarcze z punktu widzenia rozwoju miasta. Kolegę doktora radnego miasta Oświęcim. Kuba, czy miasto, czy gmina Oświęcim dzisiaj, teraz, czyli to ten wielki, może nie tak duży, ale plac istotnej budowy, czy są przygotowane, czy przygotowujecie się jako samorząd na tego rodzaju wielką, historyczną inwestycję?
Paweł, no nie będę czarował. Mówię teraz jako radny, jako radny czy jako samorządowiec miasta Oświęcim, oficjalnie nic na temat inwestycji nie wiemy. No, mam nadzieję, że w ostatnich dniach gospodarze naszych miast, ja jestem tylko radnym, więc mam nadzieję, że gospodarze naszych miast, gmin, bo to przecież nie tylko dotyczy Oświęcimia, ale dotyczy całej ziemi oświęcimskiej tak naprawdę, zainteresowali się tematem i, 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 i będą dopytywać, czy to przedstawicieli firmy Orlen, czy, czy Synthos. I mam nadzieję, że wspólnie, bo tutaj musi powstać jakiś efekt synergii między, między Orlenem, Synthosem i samorządami, wykorzystamy odpowiednio potencjał, tak doktor wspominał, gospodarczy czy społeczny tej powstającej elektrowni. Co po pierwsze przychodzi mi do głowy, to wykorzystanie, wykorzystanie ciepła, o którym doktor wspominał, jako ciepła służącego do ogrzewania domów i mieszkań.
Czyli po pierwsze Zgaduję, że mam nadzieję, że mogłoby być taniej, ale też przychodzi mi taki, no bo jedna inwestycja, zwłaszcza tak szczególna, może napędzać kolejne inwestycje i raz, że jest dostęp do energii, a dwa, że jest to innowacja, która może przyciągać inne zakłady, czy może naukowców, kto wie, z całego, z całego świata.
Oczywiście.
Czy jesteśmy przygotowani, czy, czy, czy możemy pracować, żeby ten potencjał, który tworzy się na naszych oczach, maksymalnie wykorzystać dla miasta, dla regionu? Panie doktorze, jak pan to ocenia?
Ja myślę, że zdecydowanie trzeba to robić. Nawiązując tutaj do wypowiedzi pana doktora, w krajach, gdzie ta energetyka jądrowa już jest i działa dość sprawnie, bardzo ważną sprawą, którą też jakby no osobiście mogłem obserwować, jest całkowita transparentność informacji i wiedzy o tym, co się dzieje tam za tym płotem, prawda?
Mhm.
I przekazywana do wszystkich, powiedzmy, szczebli, nazwijmy to organów samorządowych, ale również dla no, tutaj populacji, dla, dla, dla mieszkańców, dla społeczeństwa.
Mieszkańców.
Tak żeby nie było wrażenia, że za tym płotem dzieje się coś, co nosi znamiona jakiegoś tam, nie wiem, spisku czy działań, które są na granicy legalności. Więc tutaj ta transparentność przekazywania informacji na pewno jest kluczowa i zdecydowanie tutaj potencjalny inwestor powinien się zwrócić do państwa, tutaj do, do mieszkańców ziemi oświęcimskiej z, no, z takimi informacjami w sposób absolutnie transparentny i, i jawny. Jeżeli chodzi o ten rozwój czy wykorzystanie no, tej szansy przez naukowców, czy, czy w zasadzie przez gospodarkę, to oczywiście trzeba, trzeba to robić, bo to, znaczy z jednej strony będzie to powiedzmy na terenie Europy, jeżeli faktycznie to się rozwinie tak, jak to wszystko jest planowane, pierwszy tego typu reaktor. Więc będzie to niewątpliwie swego rodzaju, nazwijmy to brzydko, pole doświadczalne, gdzie będą zbierane tutaj informacje, doświadczenia, które mogą służyć do tego, żeby potem coś następnego planować nieco lepiej, udoskonalać, więc tutaj no, duża rola właśnie tak jest.
To też jest nasz atut w tej sytuacji.
To, to jest zdecydowanie atut. Zresztą ja zauważyłem z tych doniesień, które są publikowane na stronie G E Hitachi, czyli jakby producenta technologii, ale nie tylko, że tutaj zawiązują się takie ponadnarodowe koalicje, bo mamy informacje o tym, że właśnie tutaj u nasz Orlen Synthos zamierzają współpracować z Kanadyjczykami, gdzie powstaje, czy ma powstawać wkrótce, bo tam chyba trwają właśnie teraz te badania środowiskowe, ma powstać ta pierwsza elektrownia z tego typu reaktorem. No i ta wymiana informacji zapewne posłuży do tego, żeby u nas to zaplanować może lepiej albo no wykorzystać jakiś potencjał, który tu lokalnie, bo tu trzeba powiedzieć, że bardzo dużo zależy od lokalnych uwarunkowań.
Mhm.
Nie mówię tylko o takich powiedzmy społecznych, ale też środowiskowych czy no powiedzmy geologicznych nawet. Prawda? No kwestia chłodzenia. Gdyby się udało wykorzystać wodę z Wisły, to podejrzewam, że sprawność takiego obiektu byłaby wyższa. Nie podejrzewam, tylko wiem, że byłaby wyższa, więc tutaj warto się nad tym zastanowić, aczkolwiek to pociąga za sobą dodatkowe koszta związane z tym, że trzeba tą wodę jakimś kanałem doprowadzić i potem wyprowadzić w innym miejscu do, do rzeki.
Mhm.
Ja spytam panów, park technologiczny, jakiś klaster innowacyjnych przedsięwzięć, czy przy okazji czegoś takiego możemy również myśleć samorządowo w tym kierunku, żeby ta ziemia oświęcimska poszła za ciosem?
Paweł, no jak najbardziej tak, y, przytakując odnośnie tego twojego stwierdzenia powstania jakiegoś parku technologicznego czy, czy klastru, y, mamy także Małopolską Uczelnię Państwową, która mam nadzieję, że z ogromnym rozpędem będzie uczestniczyła także w projekcie y, tego bloku energetycznego, który ma na Stawach Monowskich powstać. No i, i tak jak wspomniałem, no, współpraca, jeszcze raz współpraca samorządów, no, jak się rzekło, uczelni, y, większych ośrodków akademickich typu Politechnika Śląska, czy może Akademia Górniczo-Hutnicza w Krakowie. Y, pierwszy taki typu obiekt w Europie, no, potencjał ogromny, no, tutaj liczy się efekt współpracy i synergii.
Panie doktorze, ja spytam jeszcze, czy pan się na co dzień zajmuje? Nad czym pan teraz pracuje? Jak wygląda ta pańska codzienna praca? Bo no, zapomnieliśmy powiedzieć, a to jest bardzo istotne, że rozmawiamy z człowiekiem, naukowcem z naszego regionu.
Energetyka jądrowa jest moim głównym jakby tutaj polem zainteresowań i na tym polu przede wszystkim zajmuję się analizami bezpieczeństwa. Ponieważ pracuję w Katedrze Techniki Cieplnej i z wykształcenia jestem energetykiem cieplnym, to dopiero powiedzmy przy, po, po doktoracie mam tam wpisane energetyka jądrowa, to właśnie pod kątem cieplno-przepływowym analizy bezpieczeństwa o charakterze deterministycznym, czyli jeżeli, nie wiem, pęknie jakiś rurociąg, co się będzie działo, co nam grozi, jak się będzie rozwijać taka awaria, co ewentualnie można zrobić, żeby tutaj ograniczyć skutki potencjalne takiej awarii. Oprócz tego zajmuję się też odnawialnymi źródłami energii, także to takie troszkę ogólnie można powiedzieć, że alternatywy czy alternatywne źródła energii. No i tutaj właśnie ze studentami w ostatnim czasie bardzo dużo zajęć realizujemy w formie tak zwanych P B L I, czyli Project Based Learning, gdzie studenci badają Pod kątem jądrowym nie tylko powiedzmy symulują reaktory jądrowe, ale też badają na przykład bardzo małe źródełka elektryczności jądrowe, typu baterie jądrowe, typu radioizotopowe generatory termoelektryczne czy Stirlinga. Oczywiście my nie mamy dostępu do takich urządzeń, powiedzmy takiego nieograniczonego, więc bardzo często to są tylko jakieś analizy takie obliczeniowe, ale mimo wszystko widzę, że zainteresowanie jest tutaj no, dość spore w ostatnim czasie studentów i liczę na to, że tak dość entuzjastycznie też podejdą do ewentualnych tutaj planów związanych z rozwojem energetyki jądrowej, tej, tej mniejszej tutaj, która no, tak wydaje się ma szansę powstać wcześniej niż duże zawodowe elektrownie jądrowe. Tu mówimy o roku dwa tysiące, powiedzmy dwudziestym ósmym czy przed dwa tysiące trzydziestym w każdym bądź razie, a pierwszy polski, znaczy pierwszy blok dużej elektrowni jądrowej ma powstać w dwa tysiące, czy ma zostać uruchomiony w dwa tysiące trzydziestym trzecim roku, jeżeli dobrze pamiętam.
Czyli przed nami wielka i na dodatek realna szansa, jak się wydaje. To panowie, no to jedno zdanie na koniec. No mamy brać tutaj tą elektrownię jądrową, panowie doktorzy, brać, inwestować, to popierać?
Zdecydowanie tak.
Popierać i wykorzystać szansę rozwoju całej ziemi oświęcimskiej.
Dziękujemy bardzo, dziękuję panom i zapraszamy na kolejny odcinek.
Dziękujemy. Do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.